Tak naprawdę z tą strzykawką w ręku popełniałem powolne, powolne samobójstwo, zniewolony właśnie przez narkotyki, które weszli w moje życie.
Kocham Cię, kocham Cię, Panie.
Sobie pomyślałem, nie, koniec, ja już nie chcę dalej tak żyć, nie? I w tym momencie właśnie takie pragnienie w sercu, że chcę żyć, że nie chcę umrzeć.
Fale śmierci ogarniały mnie.
Nie? Dzisiaj wiem, jestem 100% pewny, że to Pan Bóg już mnie tak wziął i po prostu tym pragnieniem życia mnie wyciągnął z tego bagna.
I usłyszał mój głos ze swej świątyni i dotarł do jego ucha mój krzyk.